Jestem panem krokodylem. Ua, tak robię. A ja jestem smokiem. Ua! Głośniej robię. Nieprawda, bo ja. Ua! A właśnie, że ja. Ua! Nie. Chłopaki, przestańcie się kłócić. Nie. Nie. Nie chcę tu słyszeć żadnego ła i ła. To może pu? Może będę tak mówiła pu, pu. To jest lepiej, jak mówię pu. Pu. Ja tak mówię. Pu. Dużo groźniej to mówię. Oj, oj. A ja jestem taka mała i się w ogóle niczego nie boję. Ani ła, ani pu, niczego. A boisz się takiego? Jak ja robię? Powiedz mi, jak ja robię? Jak? Tak robię. Ja to tam w ogóle lubię spać i tak leżeć i tak la, la. Tak sobie robię cały dzień. Jak ja robię? La. Tak robię. Cały dzień. To pa! Występowaliśmy dzisiaj my. Pa! Pa! Pa!